Limit mocy eksportowanej z wykorzystaniem prądu stałego. Rozpocznij od menu głównego i naciśnij Enter, aby przejść do podmenu. Przewiń w podmenu do opcji Ustawienia techniczne i naciśnij Enter. Wprowadź hasło, domyślne hasło to tysiąc, a następnie naciśnij Enter, aby wejść do środka. Najpierw przejdź do opcji Wszystkie ustawienia włączone, aby upewnić się, że status jest włączony. Przejdź do opcji Limit eksportu i wejdź do niej. Przejdź do opcji Soft Limit. Najpierw upewnij się, że tryb jest włączony, jeśli nie, zmień go na włączony. Przejdź do opcji Wartości, aby ustawić limit mocy eksportowanej. Przetwornik prądowy powinien być zainstalowany na linii napięcia pomiędzy głównym włącznikiem domu a siecią. Strzałka na przetworniku prądowym powinna wskazywać w kierunku sieci.